W piątek wicepremier i szef M S Z Radosław Sikorski po spotkaniu z ukraińskim ministrem spraw zagranicznych Andrijem Sybihą stwierdził, że Polska jest winna Ukrainie solidarność i wdzięczność. Podkreślił, że wolna Ukraina to bezpieczna Polska, a wsparcie dla Kijowa to polski interes narodowy. Odniósł się też do tragicznych informacji z Kijowa, gdzie w rosyjskich atakach zginęło trzydzieści jeden osób, w tym pięcioro dzieci. Sikorski zaznaczył, że ukraińscy żołnierze bronią nie tylko swojego kraju, lecz także Polski i całej Europy przed rosyjską agresją. Słowa ministra wywołały dyskusję. Czy Polska rzeczywiście jest coś winna Ukrainie? Oficjalne raporty o skali korupcji i rozkradania zagranicznej pomocy w Ukrainie budzą wątpliwości co do dalszego bezwarunkowego finansowania. Dlaczego Polska ma się zadłużać, by pomagać roszczeniowym partnerom, podczas gdy własne problemy gospodarcze i społeczne wymagają pilnych działań? Polska okazała już bezprecedensową pomoc, ale to nie oznacza, że ma trwale ponosić koszty cudzych błędów.